Hejka kochani, witajcie serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mamy sobotkę, ja robię remonty. <laughs> U mnie to jest totalne dzisiaj Saigon. Mam nadzieję, moja Natasia pojechała do Polski, do babci z tatą już ponad tydzień. W piątek jakoś pojechali, w zeszłym tygodniu. No już ponad tydzień są w Polsce. dwudziestego piątego, dwudziestego siódmego wracają. Nie wiem, czy dwudziestego piątego Natasia będzie, czy dwudziestego siódmego. To mam zaplanowane, że muszę do tego dnia zrobić, skończyć remont, bo u mnie to jest tornado. Natasia dzisiaj z rana dzwoniła, bo się stęskniła. Pokazałam jej pokój oczywiście, bo ja zawsze wszystko muszę mówić. <laughs> To się wystraszyła, ale jakoś przyjęła. Bo cały mój pokój poszedł do niej niestety, bo ja mam sypialnię do malowania i pokój gościnny do malowania. Chcę trochę odświeżyć, jak jej nie ma, to wtedy mogę spać tak jak tutaj tego, a tak z Natasią to ja już wolę mieć porządek jakiś. Pokażę wam. <laughs> Tara! Tu jest wszystko już posprzedawane prawie. Armagedon, no ale cóż, no tak jest niestety, jak się robi jakiś remont, nie ma ideału. Tam żółte zostało po poprzedniej, tego jak malowałam, nie mogłam tej wielkiej szafy odsunąć, no to takie coś zostało. Ale już szykuję do malowania. <laughs> Tu już tego kupiłam taki włochaty pędzel. Taki włochaty pędzel, tani jakiś, ale choler, ale to jest takie badziewie, ale ten pędzel, to jest, ten wałek to jest masakra, ciągle coś te, te włosy, czy co to tam odchodzi jak maluję. Ja go chyba wyrzucę i kupię inny pędzel, bo on mnie denerwuje. Jest beznadziejny, tani i beznadziejny. Tutaj kupiłam Natasi e, płytę z Ikei, znaczy się płytę, no to jest ta deska, to biurko białe. Białe biurko, ono ma metr dwadzieścia, bo jej, e, jej biureczko dam do siebie, a to dam większe dla niej, żeby miała więcej miejsca. Tu muszę jeszcze tą latę sprzedać, tą drugą wyrzuciłam. Tutaj zamówiłam sobie e, z X X L-a. To nie wiem, czy w Polsce jest, ale tu w Niemczech jest właśnie jest X X L, taki sklep. To zamówiłam sobie stół. Będzie to biały blat z drewnianymi nóżkami. Później pokażę, oczywiście nieuszkodzone, przywiezione jak zwykle, to jest norma, jak łóżko kupowałam to samo. To jest metr dwadzieścia, nie mam dużego stołu, bo pokoik też malutki, to duży stół byłaby lipa. To już dzisiaj tapetę zerwałam, tą latę muszę jeszcze sprzedać i tamto biureczko. To biureczko nikomu z Ikei nie polecam.
Ta szuflada jest masakra jak tego, no nie wiem, no chyba dla małych dzieci, ale już takich szkolnych. No ja Natasi już bym to biurko nie dała, mimo że ma jeszcze sześć lat, ale dla mnie moim zdaniem jest niewygodne. No, muszę dzisiaj to pomalować, zaraz będę, mówię, nagram. <laughs> Nagram, póki jeszcze nic nie zrobiłam, to nagram. Dzisiaj szafę sprzedałam. No ci tata ma akurat busa, bo on te okna sprzedaje i montuje i tam drzwi. No to on zawsze dużo miejsca w tym busie ma. To wziął to łóżko, wyrzucił i tam te materace, bo materace nie sprzedawałam i ten, tą latę jedną wyrzuciłam też tego, a tą drugą chcę sprze-, sprzedać, bo ona jest w bardzo dobrym stanie, nieużywalna praktycznie. No, szafa dzisiaj poszła, tak jak pokazywałam. Panowie przyszli i ja mówiłam, że tego, tak gadaliśmy, gadaliśmy. <laughs> No i ten, i ten jeden pan właśnie, nie, tych dwóch, mówi, że mogą mi, bo ja panele chcę sobie nakładać. Mówiłam, że chcę panele nakładać i tego. To oni mówili, że mogą z chęcią przyjść, pomóc, że za darmo, że nie chcą nic i ten. Ja mówię, że ja sobie postaram, jakoś tak muszę się też nauczyć tego. Ja mówię, że pomogą, tylko żebym dała znać, to przyjdą, pomogą, zrobią. <laughs> No byłoby super, ale jakoś tak jestem taka, ja jestem nauczona, że nic za darmo nie ma. No i jakoś tak, nie wiem, nie jestem pewna. Ale fajnie by było tak mieć zrobione coś. No i to na tyle. A ja właśnie chcę tu panele dać. Tak myślę, o Jezu, pokazuję wam ten tornado tutaj z woreczka, z reklamówki wyciągnęłam moje sprzęty do tapety. Oczywiście musi być takie coś tego. A ja przeważnie wcześniej to używam, na boki to czasami, ale ten jest najlepszy do wyrównania do tapet. Ten jest fajny. No, tu mój sprzęt do przyklejania. Oczywiście kijek do malowania tego też musi być. No, to jeszcze muszę wyrzucić, bo to mi się popsuło i tą szafkę muszę jeszcze wyrzucić. Tu miałam telewizor, yy, taki duży, ale to dałam tym panu, bo akurat tam było troszeczkę te takie pasy były, mnie denerwowały i w ogóle to mówię, ach, dam. No, a tak wszystko mam już tutaj po usunięte. Ja tak się zastanawiam, czy tutaj dać panele do tego pokoju, czy laminat. Bo ja widziałam w sklepie właśnie, nie wiem, mi się podoba taki laminat brązowy, nie za ciemny brąz, taki, Jezu, nie za jasny, nie za ciemny, a i z takimi napisami. Nie wiem, czy nie każdemu to może się podobać, ale mi z tymi napisami jakoś się spodobał. To myślałam właśnie o, tej, o tym laminacie albo o panelach, ale tak się zastanawiałam, czy mi uda się panele ułożyć. Znaczy się tutaj tego, jak, jakbym je na, jakbym nawaliła, no to szkoda by tyle kasy, kurde, mać stracić. No, a laminat się boję, że jak zamówię, to że tutaj ci, co przywiozą, oni nie będą mogli tutaj wejść, bo jest wąski korytarz. Zostawią na dole, ja będę musiała sama tutaj tachać taki duży, to ja się załamię, załamałam chyba. No, kupiłam jeszcze kontakty, gniazdka takie.
Kupiłam tutaj takie do światła i jeszcze tutaj takie, o, gdzie to są? No, to, no i takie, bo ja mam, powiem wam, tragedia w takim stanie <laughs> tragicznym. Po poprzednikach jeszcze muszę wymienić, bo no strasznie wygląda. I tak myślałam o tej lampie, żeby wymienić, ale jeszcze zobaczę. Kupię inną żarówkę, bo tak tu ciemno w tym pokoju jest, jak tą e, lampkę zapalę. Ja miałam właśnie szafę kupioną w X X L-u. E, tutaj właśnie tą, co teraz była sprzedana i była nawet tego, mam nadzieję, że ten stół będzie też fajny. Myślałam właśnie o takim stole, co ma takie fałdowane boki. Bardzo fajny jest i z tymi grubymi nogami. Ale jakoś mi tak do, do tych moich mebli jasnych nie pa-, te nogi czarne, te nogi czarne nie pasowały do moich mebli. Szukałam z białymi nogami, były, był stół z białymi nogami, ale na metr sześćdziesiąt, a na metr sześćdziesiąt to u mnie już byłaby lipa. Na styk stół pasuje góra metr czterdzieści, ale to tak naprawdę na styk. Ja wzięłam na metr dwadzieścia, no bo co, my praktycznie z Nacią jesteśmy, czasami tam tata jedynie tego do-, przyjdzie, jak są jakieś święta czy coś, bo tak tutaj nikt nie przyjeżdża. No to ten metr dwadzieścia wystarcza. Ale powiem wam, cieszę się, że szafę sprzedałam. <laughs> Naprawdę, bo ja miałam taką stresówę już, ja mówię, ja pierwszego. A teraz tylko muszę pomalować. Dzisiaj mam nadzieję, tu pomaluję. Tutaj ta, e, przyjdzie fototapeta. Tu przyjdzie fototapeta. Mam zamówione na eBayu od takiej, e, od takiego, ja już zapomniałam nazwę tej strony. No i tu będzie właśnie taki las, znaczy się las, choinki takie, choinki ziel-, zielone bardziej, taki kolor, coś w zielonym będzie tutaj. Miałam już u nich, e, zamówione też jedną fototapetę, mam już ją otworzoną i tego czeka na przyklejenie w pokoju gościnnym. Dostawa miała być w środę, przyszła już dzisiaj, więc bardzo szybko. Dużo nie ma, e, tam chyba czterysta tylko sprzedanych rzeczy, bo to początkująca osoba, ale sto, sto procent pozytywna, więc wzięłam, od, więc wzięłam. Bo jak jest sto procent, to ja wiedziałam, że można kupić. Bo jakby było już troszeczkę dużo negatywności, no to już bym nie wzięła, bo bym się trochę bała. Ale dostawa szybko, wszystko jest ok, więc zamówiłam od tego pana jeszcze raz. No, pokażę wam, jak, e, troszeczkę taki mały remoncik zrobiłam. Wiele tego nie mam tutaj w pokoju gościnnym, bardziej tam w sypialni miałam porobione.
Ale pokażę, bo niektóre osoby się pytały, mówiły, żebym pokazała. No to nie ma problemu. Jeszcze brakuje mi, poka-, zacznę od stołu. Tutaj kupiłam właśnie taki stół z X X L, to jest taki na połysk, taki fajny. Tutaj bardzo fajny jest, ale trzeba bardzo uważać, żeby, e, nie porysować, więc w tym jest akurat minus na tych brązowych nóżkach, ale bardzo stabilny stół, ciężki nawet troszeczkę, mogłabym powiedzieć. I niedrogi, nie pamiętam ile, sto parę euro da-, dałam, ale nie pamiętam. Tutaj te tac-, tacki położyłam, tam świeczunie, troszeczkę na razie jeszcze ozdób jesiennych, tam słodkości na, z Halloween. No i tutaj dałam, e, taką tapetę, fototapetę z eBaya, kupiłam od, e, niemieckiego producenta, ale bardzo fajna. No może się nie każdemu spodobać taki ciemny kolor. Mi akurat teraz, mi akurat teraz tak bardziej, e, przypasował ciemny kolor, bo jakoś mi się ostatnio takie podoba, podobają, więc wzięłam taki las czarno, siwy, biały. Jakoś mi się spodobał. Znając życie, to pewnie na wiosnę zmienię, albo nie wiem, <laughs> ale na razie mam, e, tą fototapetę. No i tutaj łóżko to samo, co dałam taką choineczkę.
No tu miałam.
Pod, uwielbiam takie cho-, takie dekoracje choineczkowe. Fakt, że bardziej zimą by pasowało.
No tu dałam.
Fotel, fotel, e, na ten fotel, e, chciałam taki, no, takie nakrycie żółte dać, ale jeszcze nie wiem. Zobaczę. Tutaj mam lampę kupioną z Ikei, ona trzydzieści parę euro kosztowała. Bardzo fajna, czarna. Była jeszcze chyba zielona, ale ja wzięłam czarną. Taka zwykła ta lampa, ale jakoś mi się spodobała. Kupiłam takie firanki białe, one są spoko i one mają tutaj z tymi cyrkoniami takimi, bardzo fajne, tam jeszcze zawieszka Endlich ein Schulkind. <laughs> Nacia nie chciała, żebym ściągnęła, żeby to, ona chce, żeby jeszcze to wisiało, no to zostawiłam. Tutaj kwiatuszek, szafa jak była, tutaj to to samo jak było. Tele, o, tutaj mam te ozdoby takie. E, te dynie to są z Ikei, tam jeszcze były inne rodzaje dyń. No tutaj ten telewizor kupiłam, nie kupiłam nie wiadomo jak wielkiego, to jest pięćdziesięciocalowy Samsung, ale bardzo fajny. No i tu dałam fot-, e, tą tapetę, taką siwą. Ja nie wiem, czy tu widać, bo to jest taka siwa z brokatem takim, ale bardzo fajna, mi się ona strasznie spodobała. Chciałam jakoś tak coś w ciemniejszych kolorach.
No i mam. <laughs> No i tak, lampa ta sama co była. Tutaj wiele nie zmieniłam. Aha, i jeszcze dywan. Kupiłam tutaj dywan, on jest z Ikei. To jest tutaj taki czarno-biały, taki bardzo mięciutki, fajny. Mi się on strasznie spodobał. Kupiłam go w promocji z Familien właśnie, jak ktoś ma kartę Familii, no to dużo może zaoszczędzić. No to ja jeszcze pokażę właśnie tą moją sypialnię, zobaczycie, ale nie wiem, no tutaj ten pokoik to taki skromniutki, ale ja się cieszę, tutaj sama sobie wszystko mogłam zrobić i tą tapetę. Tutaj to ściągnęłam, musiałam to ściągnąć, tak troszeczkę ciężka ta półka była. Tam też musiałam tego poodkręcać, bo jest przymocowana ta szafka do ściany, żeby nie spadła. Ale z tego telewizora Samsunga jestem bardzo zadowolona. Akurat film teraz oglądałam. <laughs> O, na Netflixie. Jakoś ostatnio uwielbiam różne filmy, ale mam manię na te, na horrory. Chociaż teraz oglądałam takie odcinki o tych, Jezu, jak to się na-, nazywa? O biskupie, o rodzinie bis-, e, biskupa, takie cie-, ciemnoskórych, ale bardzo, bardzo fajne odcinki. Mi się tak spodobały, że musiałam wszystkie odcinki obejrzeć. No. Tada! No, tu mam wykładzinę z napisami, taką spoko kupiona. Bardzo fajna jest. Mi się ona strasznie podoba, ta wykładzinka. Może nie każdemu się podobać, ale mi ona naprawdę strasznie się podoba. Jakiegoś uroku daje temu pokojowi. No i tutaj spoko kupiłam taką biało-siwą szafę. Naprawdę bardzo fajna jest. E, z półeczkami, z dwoma szufladami na bieliznę. Wysoka nie jest. Następnym razem, e, to kupię taką do sufitu, ale tym razem jakoś, ja nie wiem, tak na szybkiego wszystko robiłam. U góry prezenty dla Natasi już czekają. Nacia się pytała, co to za, e, torba tam stoi. To ja mówiłam, że tam tylko tak na choinkę i tam takie rzeczy. No, a to Natasi prezenty już czekają. Taka szafa. Wszystko z innej parafii. Tutaj kupiłam taką komodę, no mi się ona strasznie spodobała. Tutaj telewizor z, e, z tego pokoju gościnnego, ten malutki dałam. Tutaj takie moje biureczko z fotelem. E, tutaj taką lampkę srebrną kupiłam.
Takie coś tutaj do długopisów, na gumeczki. Na razie takie lustro malutkie. Tu planuję taką półkę, znaczy się już mam kupioną półkę, tylko że właśnie jeszcze trzeba tutaj ją przymocować i tu be-, tutaj będzie taka półeczka. To biurko mam tymczasowe, ono, e, to jest akurat biurko po Naci. Na razie mam tymczasowo, później kupię jakieś inne, mam w planie bardziej takie pod drewno, żeby drewniane biurko było, bo tutaj troszeczkę za dużo białego jest, to tak, żeby coś drewno doszło. Dlatego później kupię biurko takie bardziej, e, biało, białe z drewnem. Na razie mam samo białe po Natusi, ale nie chciałam go wyrzucać, niech on się zużyje, <laughs> a później kupię sobie jakieś inne biureczko. No i tutaj będę właśnie chciała, e, taką półeczkę jeszcze. Tutaj mam taki stolik nocny. On był, nie wiem, z czterdziestu euro na piętnaście, jakoś tak w promocji. Tutaj kupiłam taką, e, ten budzik, no mi się on strasznie podoba, bo wieczorem mogę sobie zapalić i nawet jak nie palę, to i tak się świeci, widzę godzinę, więc to też jest super. Tutaj kupiłam takie białe łóżko z Ikei, naprawdę fajne. E, to jest metr czterdzieści. Materac też z Ikei, on chyba koło dwieście euro jakoś kosztował, bardzo fajny. Zapomniałam tutaj nazwy, ale naprawdę bardzo fajny. No i fototapeta z eBaya. Bardzo mi się strasznie ta fototapeta podoba, bo ona taka, tak, taki, no nie wiem, taki klimat przyjemny daje w tej sypialni. No tutaj krzesełko, jeszcze kwiatek, tu jeszcze moja lata. <laughs> Ale ja ten, bo jeszcze nie mogę jej sprzedać, dlatego na razie tu stoi. Mam nadzieję, że w końcu się sprzeda, bo ona jest praktycznie w bardzo dobrym stanie. No tutaj kupiłam taką, e, szafkę na książki z dwoma półeczkami, e, z takimi zamkniętymi półeczkami. I tutaj na książki. No i sypialnia tak się prezentuje. Trochę skromniutko, ale no i to będzie akurat na tyle. Troszeczkę zmiany było, powiem wam, że no cieszę się, że tak sobie pozmieniałam troszeczkę. Jak mi się znudzi, to sobie kiedyś tam wymienię, ale na razie jestem zadowolona. Najbardziej jestem z tej części zadowolona. No, ta wykładzina łóżko i ta fototapeta z tą, z tą, z tą szafką właśnie na te książki, no mi się strasznie podoba. <laughs> Tutaj tylko mi się nie podoba to miejsce. Tu będę musiała pozmieniać, no ale na spokojnie.
Dobrze, to ja Wam życzę wtedy miłego dnia, no i do usłyszenia, do następnego, pa! A, napiszcie mi, czy lubicie zakupy, w Ike-, ten, meble w Ikei kupywać. Ja powiem Wam szczerze, że te meble to są takie, że naprawdę trzeba o nie dbać, żeby się nie zniszczyły, bo są bardzo delikatne. No ale mi się podoba i też nie są drogie, więc, <laughs> więc zawsze warto kupić, jak ktoś, dla, bynajmniej dla osób, które lubią często wymieniać meble, no to IKEA mi się wydaje akurat, bo tam niedrogie, więc akurat. Dobrze, życzę Wam miłego dnia, no i do usłyszenia, do następnego, pa!